Dlaczego nie chcesz trawnika? Ah. Siemka, dzisiaj mam dla Was temat, który z pewnością ah, wielu z Was zaskoczy, a mianowicie, a mianowicie dotyczy tego, dlaczego nie chcesz trawnika.
Co?
I wierz mi, tutaj będę przytaczał Ci naprawdę sensowne argumenty, więc po obejrzeniu tego filmu absolutnie nie mam zamiaru Cię odwodzić od myśli trzymania trawnika. I możesz mi wierzyć lub nie, ale posiadanie trawnika to nie jest tylko zwykłe koszenie. A w tym materiale postaram się przedstawić Tobie wszystkie przeciw, dlaczego trawnik to nie jest najlepszy pomysł. Jednak ten materiał uświadomi Ci kilka ważnych informacji. Dlaczego nie chcesz trawnika? Powodów może być kilka, a ja Ci dzisiaj przedstawię kilka najważniejszych. Jedną z tych ważniejszych rzeczy jest to, że musisz wiedzieć, że trawnik to nie jest konieczność w ogrodzie. Można zrobić ogród kompletnie bez trawnika. Jednak trzeba mieć naprawdę sporo wyobraźni, żeby to wszystko miało ręce i nogi. A dlaczego na, tak naprawdę nie chcesz trawnika? Ponieważ trawnik tak naprawdę wiąże się z największą ilością pracy, która będzie wiązała się z utrzymaniem ogrodu. Ale zacznijmy od początku. Trawnik to jest naprawdę spora inwestycja. Samo przygotowanie terenu pod trawnik już wiąże się ze sporym wydatkiem, ponieważ może się wiązać na przykład z wymianą gruntu. Jeśli teren jest na przykład po budowie, czyli jest bardzo zanieczyszczony, jest zmęczony, jest, co znaczy zmęczony? Działo się na nim wiele rzeczy, grunt może być wyeksploatowany, może być pozbawiony już składników odżywczych, które będą potrzebne trawnikowi, lub w ogóle będzie niewłaściwym gruntem, ponieważ będzie bardzo torfowy, będzie bardzo kwaśny. Więc już tutaj w tym momencie wiąże się to ze sporymi nakładami pracy i po części też materiałów. Jednak są jeszcze inne ważne aspekty. Załóżmy, że mamy już teren przygotowany, w sensie wymieniony grunt był zniszczony, czyli jesteśmy po budowie, więc jest bardzo zanieczyszczony i chcemy się tego pozbyć, więc oczyszczamy grunt lub, jeśli jest taka konieczność lub możliwość, wymieniamy. A zresztą, jeśli macie tutaj trudne tereny, na przykład macie glinę i nie chcecie sobie zawracać głowy wymianą gruntu lub jednak bierzecie pod uwagę grunt, gru-, wymianę gruntu, to mam dla Was przygotowane aż dwa filmy, do których link macie tutaj u góry. A co dalej? No między innymi, jeśli już macie wstępnie przygotowany teren i sami zabieracie się za przygotowanie już docelowej powierzchni, wysiew trawnika bądź położenie go z rolki, to jeśli chodzi o trawnik z siewu, to mam dla Was kilka ciekawych informacji, ponieważ na kanale znajdują się jeszcze dwa inne filmy, ten i ten, więc mogą one Wam się przydać. Dobra, ale załóżmy, że już macie trawnik wysiany. Jesteście po pierwszym koszeniu, więc w tym roku musicie bardzo intensywnie o niego dbać. Pierwsze co, przed pierwszym koszeniem na bank pojawiły Wam się chwasty. W dziewięćdziesięciu pięciu procentach sytuacji chwasty się pojawiają i trawnik może wyglądać tak. I pierwsze co Wam wpada do głowy? Lejemy, pryskamy, sikamy czymkolwiek, byle się pozbyć chwastów. To nie jest mądry pomysł. Możesz to zrobić o wiele prościej. Weź w weekend, zrób sobie pauzę, nie walcz z opryskami, nie bierz żadnej chemii, bo to nie jest kompletnie potrzebne. Wierz mi, naprawdę nie potrzebujesz żadnej chemii, żeby pozbyć się tych chwastów. Jest weekend, przychodzi sobota, zrób to albo wcześnie rano, albo późnym popołudniem, jeśli jest gorąco. Jeśli jest przyzwoi-, przyzwoite osiemnaście stopni, nie przejmuj się temperaturą. Zrób sobie, otwórz sobie piwko, zrób.
I weź się przejedź po tym trawniku. A kosiarkę musisz mieć bardzo ostrą. Gwarantuję Ci, że po skoszeniu Twojego chwastowiska i tych resztek trawy naprawdę będziesz zaskoczony, jak wiele chwastów udało Ci się usunąć tylko i wyłącznie samym koszeniem.
Before. After.
A wierz mi, nie musisz w ogóle robić oprysków. Możesz przy okazji regularnego koszenia, naprawdę. Im częściej kosisz, tym lepiej. Tym jesteś w stanie zdusić właściwie dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent chwastów, ponieważ pewnie zostanie Ci jakaś chwastnica, może jakiś jastrzębiec, którego faktycznie trudno będzie wytępić i tak samo chwastnicę. Aczkolwiek na chwastnicę może zadziałać jakaś puma albo chwastoks, albo inne tego typu mieszanki, ale to już w ostateczności. Naprawdę na samym początku, jeśli masz nowy trawnik, kompletnie nie musisz robić oprysków. Ale wiedz, że to się może, że zakładanie nowego trawnika może się z tym wiązać. Co dalej? Załóż mi trawnik, nie będę miał roboty. No i tu jest pierwszy błąd. Tutaj wiesz co, to jest strzał w kolano. To tak jakbyś powiedział, chcę Alfę Romeo. Nie będę musiał się o nic martwić. Odpukać z moją się nic nie dzieje. Koszenie to nie jest wszystko. Do pielęgnacji trawnika zalicza się nawożenie odpowiednie, ponieważ to nie jest, że sobie wysiejesz byle jaki nawóz, tylko najlepiej, żebyś wiedział, co w nim jest, czyli ile jest azotu i kiedy się go stosuje, kiedy fosfor potrzebuje, kiedy potas, kiedy siarkę się dodaje i w ogóle, żebyś wiedział, że to nie jest zwyczajnie sypanie. I oczywiście możesz sobie wziąć siewnik i lecieć po prostu siewnikiem według gramatury podanej na opakowaniu. I oczywiście tutaj nie będziesz miał raczej wielkich problemów, ponieważ to jest tak jak z lekami bez recepty. Są przygotowane tak, żeby w cudzysłowie każdy głupi sobie z nimi poradził. Jednak żeby utrzymać trawnik w doskonałej kondycji, to musisz wiedzieć kiedy, od kiedy do kiedy używać który nawóz, jakie składniki trawnikowi są potrzebne latem, co musisz dostarczyć trawnikowi na jesień, żeby przetrwał tobie w jak najlepszej kondycji zimą. Ale to nie wszystko. Jak już jesteśmy przy okazji jesieni, no to musisz wiedzieć, że jesienią też wykonuje się pewne zabiegi. Tutaj zamiennie można wykonywać je jesienią i wiosną, ale jak już jesteśmy przy tych zabiegach, to musisz wiedzieć, że trawnik wymaga wertykulacji. I tutaj zaczynają się schody, ponieważ dla niektórych wertykulacja to jest zwyczajne wyczesanie trawnika. Co gorsza, dla niektórych wertykulacja to jest zwyczajnie napowietrzenie i błędnie nazywają to aeracją, a tak naprawdę to są zupełnie trzy różne zabiegi. Aeracja, wertykulacja i wyczesywanie. Ale myślę, że to jest temat na osobny film. Jednak na jesień warto zrobić wyczesywanie trawnika i tak samo zrobić to na wiosnę. Ponieważ na jesień pozbywasz się już tej martwej tkanki roślinnej, która się zebrała w ciągu całego sezonu, a na wiosnę po zimie oczywiście zebrała się kolejna warstwa, usuwasz jej jeszcze więcej, dlatego warto zrobić też wertykulację wiosną. Ale trzeba mieć z tyłu głowy, że mogą pojawiać się również choroby grzybowe, jak jakieś pleśnie i w ogóle, przez co trawnik może być narażony na takie właśnie patogeny. Ale to nie wszystko.
Nie. Nie! Nie!
Trawnik w kolejnych latach będzie wymagał jeszcze innych zabiegów, takich jak na przykład napowietrzanie. I akurat z tym zabiegiem jest o tyle dobrze, że ten zabieg można tak naprawdę wykonywać kilka razy w roku. To znaczy nie musisz go robić tylko na wiosnę. E, możesz go zrobić nawet dwa, trzy razy w roku. Tu myślę, że trawnikowi nic się kompletnie nie stanie, ponieważ dostarczysz korzeniom trochę powietrza, w związku z tym one będą lepiej natlenione, trawa będzie lepiej rosła i lepiej się będzie wybarwiała. Przy okazji aeracji. Mamy dwie opcje aeracji i musisz wiedzieć, że ten trawnik będzie wymagał właściwie co jakiś czas obu. Drugą formą aeracji jest rurkowanie, czyli wy-, wyciąganie takich fragmentów darni po to, żeby zrobić duży dołek.
Rurku.
I te dołki służą po to, żeby wykonać na nie kolejny zabieg. A tym kolejnym zabiegiem jest piaskowanie. Piaskowanie robimy najczęściej wtedy, kiedy grunt jest już dosyć zwarty, trawa ma już trudności z tym, żeby zacząć się rozrastać, zagęszczać, nie ma już miejsca na korzenie, woda zaczyna stać dzięki temu, że dodajemy piasku, woda nam się lepiej wchłania w grunt, więc tutaj powodów do wykonania aeracji, albo raczej tego rurkowania jest kilka i raczej nie będą potrzebne w pierwszym czy w drugim roku po założeniu trawnika, ponieważ grunt w tych czasach, w tym czasie jest jeszcze relatywnie przepuszczalny, luźny, więc tutaj nie trzeba się obawiać. Oczywiście zdarzają się sytuacje, w których już po dwóch latach grunt jest bardzo zbity, no ale to są raczej specyficzne sytuacje, więc w tym momencie, jak sam widzisz, prowadzenie trawnika to nie jest tylko to, że sobie raz w tygodniu albo raz na dwa, dwa tygodnie w weekend odpalisz kosiarkę i sobie skosisz. Jak chcesz mieć naprawdę trawnik w świetnej kondycji, to czeka cię naprawdę mnóstwo pracy. A już nie wspomnę o tym, jak się pojawią chwasty, albo jakieś choroby, albo jakieś plamy, albo odpukać w niemalowane.
Nie pomalujesz. Nie pomalujesz, farba nie przyjmie. To jest amelinium.
Co to jest? A jest taka?
Bo masz różne gatunki. To jest kurwa amelinion!
A już nie wspomnę o tym, jak się pojawią pędraki. Więc jeśli chcesz mieć trawnik w dobrej kondycji, to czeka cię naprawdę mnóstwo pracy. I wierz mi, niech cię kwiatki i krzaczki nie odstraszają, bo jeśli zakładasz, że chcę mieć jak najwięcej trawnika, żeby mieć jak najwięcej roboty, to podejdź do sprawy tak. Chcę mieć jak najmniej trawnika, żeby mieć jak najmniej roboty, ponieważ krzaczki sobie raz przytniesz, raz, może dwa razy w roku. O! Dobra, jak masz na przykład wierzbę Hakuro, no to nawet ją możesz przyciąć trzy razy. A bukszpan czy tuje to na właściwie nawet jak przytniesz raz w roku, to się nic nie stanie. Nie musisz ich ciąć dwa razy. Oczywiście można odświeżać kształty, jeśli masz modelowane, więc jak sam widzisz, trawnik to tak naprawdę jest więcej roboty niż z dzieciakiem.
So I hear the kids in the pantry and I'm thinking, hmm, what could they be up to?
A jakie są wasze odczucia na temat trawnika? Czy naprawdę myśleliście na samym początku, kiedy zakładaliście ogród, że trawnik to jest tak mało pracy? A może już macie trawnik i macie już doświadczenia i wiecie, z czym to się wiąże? Dajcie znać w komentarzach, może przestrzeżemy tych, którzy mają w planie sobie założyć trawnik, a może dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, co to znaczy posiadanie trawnika, wasze doświadczenia będą dla nich ba- bardzo cenne. Dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, gorąco zapraszam Cię do subskrypcji go tutaj na dole, odwiedzenia moich mediów społecznościowych, a tymczasem ja się z Tobą żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa!